Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. A tutaj na starcie, sorry, muszę się przesunąć, dostajemy taką fajną bluzkę, fajny ma kształt. Yy, O M G Rares Girl. Yy, ubierzemy się jakoś. Napiszemy statu. Nagrywam. To to je hej YouTube'owi. To na prezent na odcinek. Okej. No to mam już status. Ym, mam zakręcone. O, jak ja mam mało pieniędzy. Wczoraj był odcinek z konta takiego innego mojego. I po prostu, no. No i zobaczymy, jakie są unikaty dla dziewczyn. Dobra, jest coś takiego, hmm, co mi się nie bardzo, co mi się bardzo nie podoba. O, te włosy mi się nawet podobają. O, mam już sto. To może nam na coś wystarczy. Chociaż w to wątpię. Zobaczcie, jakie to drogie. dwa pięćset. Tak, świetnie. Ale śmieszne buty. No dobra. Wow, ale te włosy mi się podobają. No dobra, mm, zobaczę, jak, czy ja mam listę. A jak... No, z tego konta nagrywałam. Lista życzeń. To jest ten fajny ten. Ten tego, ten. Ten też mi się podoba. A ten mogę wykasować. Okej. To teraz możemy zrobić sobie zestaw. Z czego ja chcę zrobić ten zestaw? Mm, z tych włosów na pewno. Mm, a do tego dobierzemy sobie jakieś inne ubranie. Aha.
To by mi pasowało, bo to jest fajne. No. O, to jest podobne, więc to wezmę. Później będę zmieniać kolory. Dlatego wezmę jakieś spodnie. Mm. Słodkie. <laughs> Dobra, no nieważne. Yy, shorty bym wzięła. Mm. Te są nawet spoko. Albo te są fajne też. Hmm. Ale nie, te, te są fajne, fajniejsze. O. A tutaj widzę rolki. W sumie to wrotki. A to weźmiemy sobie wrotki do tego wszystkiego. Akcesoria, kask, nie. No to mamy cały zestaw. Tylko teraz trzeba zmienić kolory. Zacznę od włosów. Hmm, jakiego ja nie mam jeszcze zestawu? Wydaje mi się, że z zielonego, z kolorem zielonym. A to wezmę z takim. O, tak. I do tego to jeszcze takie. Chociaż może to zamienię na to. Tak o. Będzie fajnie. I ostatnią rzecz to będzie to. Hop. Ok. Taki zestaw. Dodam to. I się przebiorę.
Ta animka mi nie pasuje, więc ją zmienimy. Dobra. Wybaczcie, że tak nic nie mówiłam. Ale no, dobra, wszystko jest. To teraz pójdziemy w te ostatnie minuty na jakiś czat. Możemy pójść do kawiarni. Poprosiła o autograf, no to jej damy, skoro już prosiła. No. Ktoś coś powie może? Ha? Okej, nikt nic nie powie, to wychodzę stąd. To jeszcze zrobimy sobie tylko w tę ostatnią minutę artbooka i ja się zacznę z wami żegnać. Więc mm, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No.
Nie mam pomysłu. Słuchajcie, ja tutaj napiszę O i potem to zmienię. Więc ja się już z wami żegnam. Bye bye!